Teodorze! Teodorze! Oj, oj, mam déjà vu.
Tak, tak, Zofio.
Mam déjà vu. <clears throat> Teodorze!
Tak, Zofiu.
Teodorze, kupiłam leki twoje na serce oraz Viagrę dla twojego ojca. No powiem ci, nie ukrywam ci, że byłam szalenie, ale to szalenie zawstydzona.
No, przykro mi, kochanie, ale on naprawdę nic innego nie chciał na te urodziny.
Ja, kochanie, ja rozumiem. Jednak za mną w kolejce stał jakiś Ślązak i powiedział, że jak staremu konar nie hajcuje, nie trzeba tabletek ino młodej baby. <laughs> Po prostu śląski język, no jak tak można kaleczyć nasz piękny polski język, no.
Nie hajcuję, nie hajcuję.
Hajcuję.
A zobacz w ogóle, co napisali w dzienniku gorolskim, kochanie.
Co tym razem, no?
Wzrost zachorowań na COVID, a Ślązacy nie chcą się szczepić.
No, no i widzisz, no i masz, no i potem się dziwisz.
Mamo, tato, jesteśmy.
O, <laughs> syneczku mój, dzień dobry, mój ty.
Jesteśmy tak. Dzień dobry. Tak, to są właśnie moi rodzice, a to jest moja sympatia.
O, śliczna, dzień dobry. Zofia Długosz, dyrektor Rady Języka Polskiego w Kolegium Civitanova.
Bardzo miło, Teodor Długosz, członek zwyczajny Polskiej Akademii Nauk.
Tak.
A jo je Sztefa z Piekar Śląskich. Te co one mają takie afy? Że coś fulła? Nie? Mam do was prezent. Świeże krupnioki. Wczoraj my mieli świniobicie.
Nie, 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 kaszanka nie, kaszanka nie, nie, ja zapomniałem ci powiedzieć, że mama jest weganką.
O,
A, to dlatego jest tako chudo. A ja myślała, że ona ma smartfona w kieszeni, a to i żebra wystawają. Współczuję, ja też kiedyś była wegetarianką.
to prawdy.
Ja, ale ino 7 godzin. Potem, że się obudziła i jak że rano poczuła ta sznita z fetem, to powiedziała, koniec, szlus.
No to cóż, to może wszyscy usiądźmy?
Chyba zwariowałeś, nie będę z nim siedziała przy tym stole, rozumiesz?
Siadaj, Zofia.
Je, jaki kołocz! Mój ulubiony. Ja najbardziej lubię szkubać ta posypka z tego. Tak to wydubuja i tak się ciamką.
Todor, czy ty to widzisz?
Spokojnie, Zofia, to jest normalna dziewczyna.
Co? Normalna.
O, ściul, jakie to je wrawe. O, gorki jak pieron, że się cały pysk oporzyła. Mi się jeszcze na dekel wylało.
Nie, wybacz, ale nie dam rady, rozumiesz? Nie dam rady.
Co, nie dasz? Spokojnie, spokojnie, siadaj, usiądź, siadaj. Zachodzą w głowę, synu, gdzie się poznaliście?
W tramwaju z Katowic do Sosnowca.
Ja.
Tramwaj.
<laughs> My jechali w tej samej banie i ja nie miała biletu. On zagodał kanarów, a ja pitłach.
Przepraszam, co pani zrobiła?
I o pitłach.
<laughs> Nie ma takiego wyrazu.
Jak nie ma, jest. Jo pitłach, tyś pitnął, oni pitli. To się normalnie odmienią przez przypadki.
<laughs> Jak już to przez osoby.
Nie, to był przypadek, że jo pitła.
Cóż, z tego wnioskuję, że twój ojciec jest górnikiem, prawda?
Ja, ale robię na powierzchni.
O.
Roz jeden wlazł do szole, zjechał na dół, ale jak nim pociepało, to na 300 metrów miał czerwony pysk, na 600 fioletowe uszy, a na 800 brązowe galoty. No a moja mama jest gosposią na probostwie.
Nie, ja zapomniałem ci powiedzieć, że rodzice są agnostykami.
A to mój kuzyn też jest agnostykiem.
To prawdy.
Mhm, robi na tej stacji agnostycznej. Ja mam takiego starego, rozklekotanego golfa, to mu dam 5 dych do kapsy i przegląd podbity. <clears throat> Ja nie wierzę, tak robi mój golf jak szczylo z rury. Ha! A mogę się pana coś zapytać?
Tak, słucham.
Bo ja słyszała, że pan to i taki mądry i pan go w tylu językach obcych, że po czesku i po niemiecku, że i nawet po francusku.
Żeby.
<laughs> O, cóż powiedzieć, c'est moi.
Symła to moja babcia galoty, jak ją dziadek za stodołą brał. To je nieśmiertelny wic. Ty, czemu one się w ogóle nie śmieją? To było śmieszne. Jak już to powiedziała na scypie u mojego dziadka, to my byli wszyscy ściulane.
<laughs> Słucham?
Ściulani my byli. Jo była ściula, no. On był ściul... W tym przypadku akurat wszystkie osoby były ściulane.
Mamo, ciasto wygląda po prostu przepysznie, no.
Wiem, kochanie, specjalnie dla ciebie zrobiłam. Na pewno nie masz takiego na Śląsku.
U nas się robi szpajza ze surowych jajec.
O.
Ale to jest takie dobre, że tego się nie je. To się wdupią.
Nie wytrzymam tego po prostu.
Jo wdupią, ty wdupiosz, pani...
Nie, pani nie wdupio. Pani konsumuje, a reszta wdupio.
<clears throat> Droga <laughs> Sztefo z Piekar Śląskich, masz naprawdę doprawdy uroczą gwarę, jednak w tym domu pielęgnujemy nieskazitelną polszczyznę, więc gdybyś mogła...
Zofia, ale przecież naprawdę na pewno umiesz pięknie mówić po polsku, <laughs> prawda? Zofia! Proszę, opowiedz nam coś o sobie po polsku.
Łoż ciulów sto. Czysto po polsku? Dobra, dam się radę, poczekaj. No więc
Nie zaczyna się zdania do no więc.
Zofia.
no, studiuję co jest studia? Technologię i budowę maszyn.
Sztefa będzie inżynierem.
O!
A, jo inżynierem! Proszę cię, Pąbuczku, żeby to nastąpiło. I on jest na trzecim roku i nie umie nawet wymienić baterii w wibratorze.
Nie, nie, to już jest za dużo, naprawdę.
Nie, przepraszam. Jestem na trzecim roku i nie potrafię nawet wymienić baterii w wibratorze. Wibratorze.
Nie, Boże złote. <clears throat> Przepraszam, synu, czy mogłabym cię prosić na chwilę na boczek tutaj? Czyś ty zwariował? Czyś ty zwariował? Z jakiej ona musi być rodziny? Kto normalny daje swojemu dziecku na imię Sztefa? Zastanów się, Brian! Nie rozumiem. Urodziłeś się w Sosnowcu. Twój ojciec urodził się w Sosnowcu. Twój dziadek...
I co z tego, mamo?
Te chuje od 100 lat się z nas śmieją! Znaczy, Jezu, Matko Święta, widzisz? Widzisz, do czego ty doprowadzasz?
Mamo?
Widzisz, do czego?
Ja oficjalnie mówię, że my ze Sztefą jesteśmy zaręczeni.
Słucham?
Czekaj. Ale
Sąsiedzi podsłuchują.
to ty żeś jeszcze im nic nie padał o ślubie?
Ślubie?
No wszystko jest załatwione. Wesele będzie w kopalni Guido w Zabrzu. Tam jest taka restauracja pod ziemią.
Na Śląsku. Jezu. Nie, nie wytrzymam tego.
Jorzech jeszcze też nic staremu nie padała. Boja się, że jak się dowie, to się zesro.
Ja bardzo was przepraszam, kochani, bardzo was przepraszam, ale dla mnie, synu, to jest naprawdę trochę za dużo.
Tak. Też tak uważam.
Za dużo.
Jezu, Jezu, zwariowałeś? Matko Święta, przecież ty bierzesz wiagrę dziadka!
Czuję, że zaro członek zwyczajny będzie nadzwyczajny.
Nie denerwuj, spokojnie, nie denerwujmy się, spokojnie. Wezmę te dwie moje na ciśnienie i wszystko wyrównam.
Tak zrób!
Tak zrobię, synu.
Jezu, ale znowu wziąłeś wiagrę ojca!
Kurwa, bo te niebieskie i te niebieskie! Kto to produkuje? Smerfy?
Ola, ha, ha, ha. Spokojnie.
Heta wio!
Po prostu
Spokojnie, dobrze? Spokojnie.
siądę sobie tu z boku i to wymedytuję.
Spokojnie.
Bren, możesz ty mi...
Nie dotykaj mnie.
Ja by chciała wiedzieć, co tu się odwalo.
Ojciec ma rozrusznik w sercu i bierze tabletki, żeby mu nie stanął.
Moi drodzy, naprawdę jest mi przykro. Jednak nie możemy zaakceptować tego waszego mezaliansu.
No i trudno. I dziecko się będzie wychowywać bez dziadków.
Przepraszam, jakie dziecko?
No dziecko. Hanyska i Gorol będą mieli dziecko. Urodzi się mały krojcok.
Ja się na takie imię nie zgadzam! Krojcok, nie, Boże święty, popatrz, do czego ty doprowadzasz, popatrz, do czego ty doprowadzasz. Popatrz, przecież za chwilę nas doprowadzisz do grobu. Ojciec już jest sztywny. Weź to schowaj.
Odwróć na drugą stronę!
A to ci Kaczyński nie podoba.
Jak?
Jezu.
Niech ta pogodynka tu jest!
Teraz ma Pawłowicz!
Srowicz tam pogoda.
Jezu, dobra, weź.
Mamo, tato! Ja oficjalnie i uroczyście mówię, że ja Sztefę kocham.
Weź to zakryj.
Brianku,
Sztefa! Ja ci przaja jak ciul.
jaki tyś jest romantyczny. Czekaj, ja to załatwię. Słuchajcie, może jo nie ma tako elokwentno, a mój stary nie ma członka w pan, ale liczy się to, co się ma w sercu. A wy? Co wy macie w sercu?
Ja mam bypassy, ale zaraz strzelą!
Dobrze, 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 spokojnie, dobrze. Ze względu na stan zdrowia ojca, weź to zakryj. Dobro dziecka, wnuka. Spróbujemy może zaakceptować to, może nawet się polubimy. <laughs> Co na to, Teodorze, myślisz?
No, cycki ma fajne.
Co? Teodor!
Kurwa, ja już nie dam rady. Chodź tu, Zofia!
Nie!
Co?
Teodor, co ty wyprawiasz?
Nie, no, Zofia!
Nie! Teodor! Teodor! I mamy teraz rocznicę ślubu!
Jaka rocznica, rocznica?
Teodor! Teodor!
Stój tu, przywiąż się do słupa! Cukru, cukru, więcej cukru. Zofia! Już! Stój, czekaj! Stój! Chodź tu! Stój!
Wiysz co, Brian, mie sie zdŏ, że twoi rodzice sie naoglōndali fest dużo pornoli w RTL 2. Wiysz co, jŏ żech to wszystko przemyślała, my jednak niy możymy być razem.
Ale jak to, Sztefa, dlaczego?
Bo tyś je naprawdã z patologicznyj rodziny.